Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj będziemy robili coś, co zawsze chciałem zrobić. A mianowicie będziemy wywozili mojego ukochanego wspólnika bardzo daleko od miejsca, w którym obecnie jestem i będzie miał jedno zadanie. Wrócić, mając tylko 20 zł w portfelu, nie wiedząc kompletnie, gdzie jest. To takie trochę Lost w wersji na YouTubie, w wersji polskiej. Zaraz powiem wam, o co dokładnie chodzi, ale myślę, że to będzie naprawdę fenomenalna rzecz. On jeszcze nie wie. W sensie wie, że jedzie, a nie wie gdzie. Zaraz się zobaczymy. Szanowni Państwo, gdzie będziemy jechali? Będziemy jechali na styk trzech województw. Województwo śląskie. Jakie śląskie? Województwo dolnośląskie, wielkopolskie i opolskie. Znalazłem taką miejscowość, bo ogólnie, żeby wrócić do domku, tutaj do firmy, to trochę trzeba będzie się napocić. Na początku w ogóle myślałem, ile to ma być kilometrów. No i doszedłem do wniosku, że będzie to mniej więcej około 70 tam paru. Ale żeby miał też jakiekolwiek szanse, to jakaś miejscowość większa musi być nieopodal. Zobaczcie teraz, gdzie jedziemy. I teraz tak, tu jest miejscowość, czyli nasz plan docelowy. To się nazywa Wielki Buczek. <laughs> Zajebista miejscowość, w ogóle zawsze marzyłem o tym, żeby pojechać do Wielkiego Buczka. Ty się możesz śmiać.
Nie mogę.
Bo jeżeli on zapyta kogoś i gościu mu powie, gdzie pan jest? No jak? Panie, w Wielkopolsce. Później przejdzie kawałek, gdzie jestem? W Opolsce. To będzie totalny mindfuck. I co więcej, jest jeszcze jedna miejscowość obok, do której mam nadzieję, że dojdzie i to mu zryje kompletnie beret, ponieważ tutaj jest miejscowość, a mianowicie wiocha, która nazywa się Zgorzelec. A gdzie jest Zgorzelec? O której wróci?
Nie wiem, czy wróci. <laughs> 15, a jak nie o 15, to w ogóle nie wróci.
Tak, o której wróci?
Myślę, że nie wróci.
Nie.
Nie no, około 14 albo 15, a tak to w ogóle zakładam, że nie.
15 to jest wcześnie w ogóle, nie uważacie?
Może sobie mega dobrze.
Ale w sumie zanim dojedziecie.
Mi się wydaje, że będzie później.
Ciężko będzie mu złapać stopa o tej godzinie.
No pewnie, że ciężko.
Jeszcze w Wielkim Buczku.
<laughs> Dobra, chodźmy do naszego bohatera. 70 kilometrów. To jest mniej więcej...
To jest dzisiaj?
Tak. 70 km To jest mniej więcej tyle, ile będziesz musiał przebyć. Ustawimy tylko lokalizację, żeby było w miarę bezpiecznie. Telefon firmowy, do którego hasło zmienimy. No bo wiadomo, nie będziesz miał możliwości. Tylko numer alarmowy jak 999, 997. Wszystkie rzeczy, które chciałbyś sobie spakować, typu woda, tam kanapki, to możesz.
Okej, czy ja się mogę spakować?
Możesz się spakować. Możesz się spakować w takie najpotrzebniejsze rzeczy. No oczywiście nie możesz wziąć ani mapy, ani...
Dzień dobry.
No czego tam jeszcze?
Nie no, to na pewno przeanalizujemy to, co on spakuje, jak coś to będziemy wyciągać.
No jak coś to będziemy wyciągać, dokładnie.
Ale co, swojego telefonu nie mogę?
Nie, swojego telefonu, no nie.
Nie. I w sumie z tego też nie będziesz korzystał.
No z tego to, ten jest tylko dla nas, żeby można było zobaczyć, gdzie jesteś.
No dobra, a jakbym chciał gdzieś zadzwonić?
No to numer do mnie możesz sobie zapisać i od kogoś możesz zadzwonić, ale samemu nie możesz zadzwonić.
Ale jak... A.
My tutaj mamy pewne obstawiania, o której godzinie planowany jest twój powrót. Tak racjonalnie popatrzyliśmy. Pieszo trochę długo, bo mniej więcej
Ile pieszo?
Nie no, pieszo to...
14 godzin. Pieszo 14.
Ile pieszo?
Pieszo nie wrócisz.
14 godzin na pieszo?
Tak.
No.
No i tyle!
Czyli ja sprzęt sobie pakuję, wszystko sobie pakuję.
Tak, to co chcesz, my zdiagnozujemy, czy te rzeczy akurat są potrzebne. I tyle.
No to pakowanie.
To pakuj.
No to lecimy.
Moi drodzy, zmieniamy kod. Podaj stary kod. Stary kod byłby trudny. 1, 1, 1, 1. Kod zmieniony.
Dobra, AirPodsy.
Pokażę wam, taki dałem.
Mogę mieć AirPodsy czy nie? A po co mi AirPodsy?
Nie wiem, po co się AirPodsy.
Nie no.
I żeby nie było, naprawdę nic nie wie. Nic. Dobra, kod zmieniony, udostępniana jest moja lokalizacja tego telefonu dla mnie. Okulary.
No zaraz zobaczymy. Potrzebne?
Okulary potrzebne.
No jest gorąco.
Papier. Papier dobry. Mazak?
A papieru nie za dużo?
Możesz mieć. Tampon? Nie, co to jest?
To są zatyczki do
Zatyczki.
Zatyczki do uszu, dobrze.
uszu. To.
I gumy do żucia. Tu coś jest? Aha, klucze. No musisz wejść.
Nie, nic nie mam. Ja ci pokażę.
Nic nie wziąłeś, tak?
Tu mam wodę, GoPro, dwie baterie, zatyczkę.
No. A gdzie masz swój telefon?
Tu mam.
Daj.
Żona dała mi kanapki.
No oczywiście.
Mogę?
O, możesz sobie wziąć jeszcze moje, jak chcesz.
Nie, spoko.
No bo pamiętaj, że możesz być głodny.
A ja coś kasy dostanę?
Właśnie to jest ten moment.
Uwaga.
Jest. Proszę.
Dwie dychy.
20 zł. 200 zł.
Bolesław, pomóż mi dzisiaj.
Radziłbym wziąć jeszcze dowód osobisty. Portfel bierzesz? No weź.
Tylko ty kartą nie płać, jak masz portfel. Bierz sam dowód.
Ja pierdziu.
Lepszy asystent nie mógłby się trafić. <laughs> Ja, jeszcze jedna rzecz. A mianowicie taka, że jeżeli nie będziesz się... Chodź tutaj. Jeżeli będziesz się nie ruszał, jeżeli będziesz potrzebował pomocy, albo coś się wydarzy, coś wymiękniesz lub cokolwiek, nie ruszasz się przez 10 minut.
No.
Po prostu telefon, ty możesz ruszać się, ale telefon jest pozostawiony w jednej pozycji przez 10 minut.
Okej.
I my będziemy obserwowali, jeżeli nie będzie się ruszało, to wtedy dzwonimy.
Jasne.
No i dobrze. Dobra. No to jedziemy. Po prostu, moi drodzy, jedziemy.
Poczekaj, bo się czuję niekomfortowo.
Powodzenia życzę.
Tutaj to dla ciebie, proszę, ostatni posiłek przed podróżą.
Ja już myślałem, że będziecie świnią i mi nic nie dacie.
Także ostatni posiłek możemy sobie wszyscy powiedzieć, że fajnie było. No i teraz zaczynamy prawdziwą grę. To tu mamy za miejscowości Dorohusk, okej.
Rewal niedaleko?
Rewal.
Masz kąpielówki?
<laughs> Szczecin. To jesteśmy w tej miejscowości, którą pokazywałem wam w domu. Także nasz gracz zamilkł, widzę.
No już czekam.
Już czeka, skupienie jest. Teraz, moi drodzy, musimy odjechać troszkę od tej miejscowości, bo tutaj najlepiej jakby trafił w pierwszym rzucie.
No dobra, no to zostałem wywieziony. Można by rzec w pole. To zaczynamy przygodę. Co? Ja się ogarniam, wy uciekacie i lecimy.
Tak.
Widzicie te budynki tam? Idę, rozejrzę się, w jakim miejscu jestem, jak daleko jest do Wrocławia, jaka jest lokalizacja i łapiemy. Łapiemy ludzi. Idę już z dobre 10 minut, a przyjeżdżał tylko jeden samochód. Ignacówka pierwsza. To miałem strategię, chowam arafatkę. Myślę, że ona zamiast mi pomagać, będzie mi utrudniać, bo to taki look trochę może ludzi odstraszać. Kojarzy się z wojskiem, z jakimiś takimi dziwnymi rzeczami. Na tym mi nie zależy. Zależy mi na tym, żeby wyglądać friendly, przyjemnie uśmiechać się, zagadywać, a na razie dookoła mnie same gospodarstwa. Żywej duszy nie ma. O, tu ktoś jest w oknie. Przepraszam bardzo. Wie pani co, bo mnie kolega wysadził tutaj. Jak najszybciej się do Wrocławia dostać? Wysadzili mnie niedaleko. Jak tu dotrzeć? W ogóle daleko to jest? 100 kilometrów od Wrocławia. Jak tu się dostać do Wrocławia? Ale w tą stronę iść, tak? Do Rychtala? Tak się nazywa ta miejscowość.
Kępno? Państwo mi nie wierzą, myślą, że się cały czas z nich tutaj nabijam. Mówię do widzów, niedługo to będzie na internecie, tak że będziecie mogli Państwo to zobaczyć i zobaczyć, że to jest prawda, ale no nieistotne. Potrzebuję pomocy, czyli co? W prawo. Cały czas prosto. Wiedziałem, że będzie trudność, no bo to jest niezły kurna mindfuck. Miłe, miłe małżeństwo. Pani w oknie, pierwsza informacja, Kępno. To chyba w tamtą stronę będę się kierował. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem, teraz mam taką refleksję. Czy jak ja pojadę do Kępna, to mi coś da? Też nie chcę pytać ludzi o nawigację, nie chcę, żeby to było takie za łatwe, że oni mi powiedzą, ja sobie na nawigacji to rozkminię. Także postaram się na tą chwilę bardziej poprzez wywiad stwierdzić, co będzie dla mnie najbardziej optymalne. Jeżeli to mi nie przyniesie jakiegoś efektu, to wtedy będę pytał i prosił ludzi o to, żeby wskazali mi drogę na nawigacji. Dobra, pierwsza informacja jest, lecimy dalej. To już minęło z jakieś pół godziny, a ja nadal nie widziałem, oprócz tego samochodu pierwszego, który przyjeżdżał, żeby ktoś tu się poruszał. Więc mój cel, idę przed siebie, zdobywam informacje. Zobaczcie na tą miejscowość. Widać? Jak się mówi, że to jest miejsce, gdzie psy wiecie czym szczekają. To jest takie miejsce. Burek, którędy do Wrocławia? Dzień dobry. Jak najszybciej do Wrocławia się dostać?
Do Wrocławia?
No. Jak tu się kierować?
Tak, najlepiej by było dostać się najszybciej do Kępna.
Kępno. W którą to stronę jest Kępno? To tam kogoś chwycę sobie wtedy. Dziękuję bardzo.
No, jak będzie pan dojeżdżał nie całkiem do Kępna, nie?
No. No.
To jest kierunek na autostradę, nie?
Będą znaki na autostradę.
Będą znaki i kierować się na Wrocław i do Wrocławia jest tu stąd autostrada.
Fajnie. Bardzo panu dziękuję. Język pamiętajcie za przewodnika. Pytać, jak najwięcej zbierać informacji. To pierwsze małżeństwo fajnie pomogli, bo wskazali mi drogę, ale ten pan mi naprawdę bardzo dużo pomógł. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, moi drodzy, dzwonimy na pierwszą inspekcję.
Czekajcie. Dzwoni Dymitr.
No i jak tam?
No i do przodu! Widzicie mnie? Gdzie jestem?
Widzimy, widzimy, widzimy.
No ogólnie ludzie ze mnie polewają. Pan chyba sobie żartuje. To jest niemożliwe. Pan sobie z nas jaja robi.
Spotkałeś kogoś?
No wiesz co, wbiłem na posesję, bo pani w oknie siedziała, więc tą panią poprosiłem i przyszedł mąż <laughs> i ze mnie pizgał. Nie chciał mi w ogóle nic powiedzieć, bo myślał, że ja sobie żartuję.
Dobra, dobra, ja patrzę, gdzie jesteś. Powodzenia.
No, dzięki, buźka. Ja go znam, on tu mnie będzie podpuszczał, że niby miejscowość, niby to, ale ja cię Dymitr znam.
Ty będziesz utrudniał jako mistrz gry, zresztą sam bym tak robił. Ale zobaczcie, prawda jest taka, idę środkiem ulicy i nikogo nie ma. O, jedzie samochód. Dobra. Ustawiam się, może mu uda się złapać do tego Kępna. Kurna, to jest szansa 1 na milion. Miliony monet, trzymajcie kciuki, wrzućcie łapkę, subskrypcję. Zatrzymajcie, obstawiajcie. Nowe wyniki na Betkliku, kurna, dobra. Prosto. Jedź prosto. Jedź prosto. Jedź prosto, zatrzymasz się? Proszę. Zatrzymasz się. Zajebiście, zatrzymał się. Proszę pana, ja ogólnie do Wrocławia szukam drogi. Pan jedzie gdzieś w kierunku Wrocławia? A do Kępna pan jedzie? To ten kawałek może mi pan podwieźć? Bardzo fajnie w ogóle, że pan się zatrzymał.
Na urlopie ja sobie tak wiesz, na luzie podchodzę do sprawy.
No. Ogólnie, wie pan, mam wyzwanie. Kolega mnie wyrzucił w aniołkach tam, z zasłoniętymi oczami i mam za zadanie dostać się do Wrocławia, bo ogólnie z Wrocławia jestem. Mimo tego, że pan jechał kawałek, podwiózł mnie tutaj i zaraz zawiezie mnie jeszcze dalej. Ma dużo czasu. Niesamowite to jest. No myślę, że to jest chyba dobry plan, żeby dostać się pod obwodnicę i z obwodnicy już w kierunku Wrocławia zmierzać. Podejrzewam, że gdzieś w okolicy Oleśnicy bym wysiadł, jeżeli ktoś będzie jechał na Wrocław i z Oleśnicy już tą drogą do Kiełczowa-Mirkowa. Taki jest mój plan. Ale pan jest bardzo uprzejmy, bardzo dziękuję. No dobrze. To pan mnie podwozi do tego miejsca, ja tam będę łapał kolejnego stopa, zobaczymy jak tam pójdzie. Bardzo panu dziękuję. Życzę miłego dnia i powodzenia w pracy. Do widzenia. Dzień dobry. Mam pytanie do Wrocławia. Jak tutaj droga wygląda? Daleko stąd jest? Do rozwidlenia na S8?
Oj, to sprawdzimy. Ja wie pan co, ja nie jestem stąd też.
No, ja mam misję dostać się do Wrocławia.
Do Wrocławia.
No.
A gdzie pan to nagrywa?
A nagrywam na YouTube'a, prowadzimy kanały na YouTube ze wspólnikiem. Nie wiem, ogląda pan jak sprawdza? Albo sprawdzam jak?
Kojarzę. Świat jest mały.
Świat jest mały, no.
No, dobra. Czego?
No chciałbym się dostać w ogóle najlepiej jakoś bliżej obwodnicy, żeby tam już kogoś, ci co są zdeklarowani na Wrocław jechać, nie? Bo tu mnie pan podwiózł już 20 kilometrów.
I już można rękę wystawiać, ktoś zgarnie.
Dzięki! Pan się zaczesza, gorąco pozdrawiam, na materiale się będziemy widzieć. Piszcie, jak wam się podoba tego typu wyzwanie, poznawanie ludzi. Ja podejrzewam, że gdybym dłużej zagadał, już nie chciałem, wiecie, chcę mieć fan z tego, gdybym dłużej zagadał, to bym mnie jeszcze podwiózł. Ale mam ponad 4 godziny, także na luzie.
Idę, cały czas idę. I już wiem, w jakim województwie jestem. Tablice rejestracyjne PKE. Wielkopolska. WLKP. Dla wszystkich fajnych babek. Mezo i Liber i Łukasz. Jestem na przystanku. Kurna. Nic mi to nie mówi, nie mam mapy. Idę już trochę. Chyba była zła decyzja, kurna, mogłem w tym Kępnie pójść na dworzec. I do Wrocławia na główny. Pytanie, czy za 20 zł bym dojechał. Aj, same trudne decyzje. Irytuje mnie turbo, bo idę już chyba z 20 minut. Cały czas barierki.
Przepraszamy, wybrany numer w tej.
To najlepsze jest to, że nie oddzwoni. Trzeba będzie poczekać.
Oj, nie zdążyłem odebrać. Otwórz. Nie mogę zadzwonić. Ty weź zadzwoń Dymsza jeszcze raz.
No jesteś?
No, a jak mam je nie być?
No nie, no bo nie ruszałeś się, dlatego dzwonię.
Złapałem stopa do Kępna. Jestem w Kępnie.
Bo ty jesteś na ulicy Wrocławskiej w ogóle.
Kurna, dałem dupy. Bo teraz tak sobie myślę, że mogłem w Kępnie, tylko już jestem na obrzeżach, dorwać, nie wiem, czy to jest pociąg, ale wydaje mi się, że chyba jest kolej. Więc kurna mogłem kurna łapać pociąg, tylko nie wiem też z drugiej strony, czy dwie dychy by mi wystarczyły, wiesz?
Ja myślałem, że w ogóle zupełnie inaczej pójdziesz. No widzisz? No zupełnie, ja myślałem, że ty pójdziesz na południe, a ty idziesz kompletnie na północ. No dobrze.
Lecę, bo czas mnie goni.
Dobra.
Pa! Kurna, muszę szybko ten rozjazd znaleźć, bo tracę czas na chodzenie. To jest mało efektywne. Przepraszam pana, miałem takie pytanie, bo szukam stopa do Wrocławia, a widzę, że pan ma blachy wrocławskie. Nie jedzie pan do Wrocławia? Miejscowy pan jest. Można? Widzę, że pani ma blachy oleśnickie. Będzie pani jechała do Oleśnicy może? Kurczę, okej. Dobra, nic, nie, dziękuję bardzo. No ale kto nie pyta, ten wiecie, kurna. To po co ma te blachy? Po co mieszka tutaj? Kurczę, jak nie jest z Oleśnicy? A ja szukam kogoś z Oleśnicy. Ale będę pytał, to jest dobra strategia, żeby podpytywać ludzi. Dzień dobry, mam takie pytanie. Daleko jest do S8 stąd, do tego łącznika?
O, kawałek jest. Z godzinę pan pójdzie, jak nie lepiej.
Serio? Nie będziecie jechać w tamtym kierunku? Dzięki bardzo. Pomachaj stówą. Ktoś się zatrzyma. Kuźwa, Dymitr, następnym razem stówa. No muszę, kurna, rzeczywiście kogoś złapać, żeby móc podjechać do tej S8. Złapiałem podwózkę pod S8. Wojtek, dobrze pamiętam?
To jest, to jest.
Wojtek był tak uprzejmy mnie podwieźć, mimo że znowu nie było mu to po drodze. Dzięki, Wojtek.
A, no spoko, nie ma sprawy.
Pasy masz zapięte.
No ja standardowo, ja nigdy nie jadę bez.
Super. Ha. Pamiętajcie, bezpieczeństwo najważniejsze. Z S8 już wam mówiłem, droga będzie prosta.
Może uda mi się tutaj kogoś złapać.
Staraj się, no to machaj, kurwa, tego się na pewno musi zatrzymać, nie?
Dzięki śliczne.
Także powodzenia, nie?
Miłego dnia, dzięki.
Trzymaj się, na razie.
Cześć, cześć. No niesamowici są ci ludzie. Ja bym musiał, idę rozkminić, jak to tutaj wygląda. Czy ktoś tu będzie jechał? Miejsce do tupy i to strasznie, bo nie ma się kurna gdzie zatrzymać. Może tu mi ktoś peka. Do Wrocławia, do Wrocławia. Pan też się nie zatrzymał. Dzień dobry, okolice Wrocławia.
No nie, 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 ja tylko do Sycowa jadę.
Rozumiem, dziękuję. Kurna, już zwątpiłem, czy to jest dobra droga na Wrocław. Syców? Dobra jest skuteczność zatrzymywanych się samochodów. Myślałem, że będzie gorzej. Mogę powiedzieć, że spokojnie co trzeci na tą chwilę się zatrzymuje. No co prawda nie jadą aż do samego Wrocławia. Kurna, może ten Syców to by mi coś dał, ale kurna, muszę dopytać, czy to jest po drodze. A ci sobie siedzą w firmie, piją kawkę. Zostały mi 3,5 godziny i zapowiada się, kurna, że jestem w czarnej dupie. Jestem przy S8 na Wrocław i kurna, nie mogę nikogo złapać. Podwójna, no dobrze mi pokazuje. Nie mogą się tu zatrzymać. Zmieniam miejscówę. To jest złe miejsce. Jestem przed zjazdem na S8 w stronę Warszawy, w stronę Wrocławia. Machamy, machamy, machamy. Z daleka. Blachy. DWR. Please, please, perfecto. Zmieniam plan. Znalazłem jakiś karton. O kurna, ile mrówek. Kurna, coś z tego będzie? Wrocław? Ale to będzie brzydko wyglądało. Trudno. Zostały mi 2,5 godziny. Tak jak szło perfekt, tak teraz jakaś Amba Fatima. Ciężko złapać stopa, ciężko naprawdę. W dzisiejszych czasach ludzie się obawiają. Tak myślę. No zobaczymy. Nie poddaję się. 2,5 godziny to jest jeszcze sporo czasu.
Dzwonimy!
No, jestem, jestem.
No, coś tak się nie poruszamy, widzę.
No, nie idzie za dobrze. Gadam z tobą i łapię stopa. No, idzie tragicznie, stoję w miejscu od 1,5 godziny i nie mogę nic złapać.
No.
Tak jak szło fenomenalnie, tak teraz idzie do dupy.
No widzę, ale przeszedłeś z jednego, widzę, rogu na drugi róg.
Tak, bo tam było podwójna ciągła i nie chciałem stać na takim miejscu, gdzie nie mogą się samochody zatrzymać, wiesz?
Tak, tak. Do firmy masz 40 minut.
Dobrze, no spoko.
Okej, bo sprawdziliśmy z tego Kępna, to pociąg 35 ziko. Za dużo, za drogi.
No, to tak myślałem, bo jechałem z takim Wojtkiem, to mówił mi 17 zł, że kosztowało. Ja mówię, kurna, jak podrożało. Mówi, no mogło podrożyć, bo jakiś czas temu jechałem.
Albo złapie, albo nie złapie. Tak zwana gra na całość całkowita. Bo patrząc po tym, co tutaj się dzieje, no to jak nie złapie, nie przyjedzie. A ja zaraz piję piwo. <laughs>
Chyba mam.
Dzień dobry, do Wrocławia? Z Wrocławia, ja do Wrocławia szukam. Kurna, myślałem, że pan do Wrocławia. Proszę? A nie jedzie pan na autostradę teraz? Z cygarem w ogóle siedział. Śmieszny typ. No nic, czekam dalej. Do Wrocławia pan jedzie? Ale kurna się udało. Dzień dobry, Łukasz jestem.
Ja pana widziałem, witam Mateusz.
Wspólnik rzucił mi wyzwanie. Wywiózł mnie 70 km za Wrocław.
Aha.
Od godziny 10 staram się wrócić do Wrocławia.
Aż tak długo?
Miałem być o 16. Do 16 mam czas, no ale nie zdążymy już. Fajnie, bardzo panu dziękuję.
A tak długo pan tutaj stał od 10?
O 12.
Od 12 nikt nie wziął?
O 12 nikt nie wziął, no.
O kurde.
Jeszcze, bo jak pana imię mógł poznać.
Mateusz.
Pan Mateusz widział mnie wcześniej, załatwiał swoje sprawy, postanowił mnie zabrać. Pan Mateusz jeszcze o niczym nie wie, bo znaczy wstępnie wprowadziłem, ale kwestia jest taka, że mam telefon przy sobie, ale nie mogę z niego dzwonić, bo mam zablokowany. Wspólnik mój śledzi mnie w miejscu, w którym jestem.
Mhm.
No ogólnie lubię takie wyzwania na zasadzie nie adrenaliny, ale żeby móc sobie poradzić w różnych trudnych sytuacjach. Dobra, to jeszcze mając pana, przepraszam, że tak ten, bo ja nie mogę dzwonić. Mógłbym jeden telefon wykonać z pana telefonu? Numer?
Tak.
Ja do niego zadzwonię, żeby po mnie nie jechał.
No ale co? Gdzie ty teraz jesteś?
Teraz jesteśmy na S8, jedziemy.
Dobra, dobra dusza cię wzięła.
Dzięki, Dymsza, do zobaczenia w takim razie.
Dobra, to wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dzięki, ej.
Był tu, a jest w tym Bralinie. Czyli dobrze, przemieszcza się. Dobrze. Czyli taktyka siedzenia w jednym miejscu popłaciła. Popłaciła.
A to jest, moi drodzy, mogę pokazać. To jest, moi drodzy, pan Mateusz, który był tak uprzejmy zabrać mnie, podróżował w młodości autostopem. Zatrzymujcie się, pomagajcie. I będzie mógł pan siebie zobaczyć. Mamy milionowy kanał na YouTube.
Tak? O. A poda później to sobie zerknę.
Super, fajnie. My jedziemy, do zobaczenia pod firmą. Nie, nic się stało. No dobra. To teraz pytanie, czy zaliczy, czy nie zaliczy. No, widzę outfit zmieniony, bo nagrywanko było.
O. No zamykaj.
Już myślałem, że nie dotrę.
Nie no, ale git.
Zaliczasz?
No nie, zaliczone, zaliczone.
Jedną rzecz chcę powiedzieć. Jak będziecie podróżować autostopem i będziecie mieli szansę chociaż przemieścić się o 1 kilometr, ta sytuacja dosyć cofa. No ja już bez to było kluczowe, to ci mówiłem przez telefon.
No.
Korzystajcie z tego, bo naprawdę czasem jedno miejsce potrafi was, tak jak w moim przypadku, prawie na te 4 godziny zablokować. Moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie. Będzie nam niezmiernie miło, jak wrzucicie łapkę w górę. Dziękuję ślicznie, dziękujemy. Widzimy się w kolejnym materiale. Ciao.